Zadanie z matury z czerwca 2019 roku, poziom podstawowy, zadanie 30, zadanie z ciągów. W ciągu geometrycznym przez Sn oznaczamy sumę n początkowych wyrazów tego ciągu, n jest większy równy 1 i wiadomo, że dla pewnego ciągu S1 jest równe 2 oraz S2 jest równe 12. Wyznacz iloraz, czyli Q, oraz piąty wyraz tego ciągu. S1, czyli suma pierwszego wyrazu, czyli tak naprawdę pierwszy wyraz jest równy 2. S2, suma dwóch pierwszych wyrazów, czyli A1 dodać A2 jest równe 12. Z definicji ciągu geometrycznego następny wyraz otrzymuję przez pomnożenie poprzedniego przez iloraz Q, czyli drugi wyraz to jest A1 razy Q. I wiem, że A1 jest równe 2, czyli 2 plus 2Q jest równe 12. 2Q jest równe, dwójka przeniesiono na drugą stronę, czyli 12 odjąć 2, 10. I po podzieleniu przez, oczywiście nie przez 5, tylko przez 2, Q jest równe 5. Czyli mam pierwszą rzecz wyznaczoną, to jest Q. No i teraz będę wyznaczał A5. Wzór ogólny ciągu geometrycznym to jest AN równa się A1 razy Q do potęgi n-1, czyli wyraz piąty to jest A1 razy Q do potęgi 5 odjąć 1. Czyli piąty wyraz to jest A1, czyli 2 razy Q, czyli 5 do potęgi czwartej. 5 do potęgi czwartej to jest do kwadratu, jeszcze raz do kwadratu, czyli 25 do kwadratu to jest 625, czyli piąty wyraz tego ciągu to jest 1250. I to jest odpowiedź na drugie pytanie, czyli całe zadanie. Iloraz ciągu jest równy 5, a piąty wyraz tego ciągu jest równy 1250.